Bułka, okej, okej. Ja pierdolę kula. Pozmieniałem coś dźwięki i muzyka jest w chuj cicho, kurwa, cały czas. Nie wiem. A zaraz będzie chuj głośno. No chciałbyś, kurwa. No odpal tą trójkę, ja pierdolę żyk.
No w plecy, no.
Tak. No wiedziałem, że tak będzie jakaś cipa, se weźmie, kurwa, Hana Duo. Ja pierdolę. Pizdę ze strzel, ty głupia kurwa cipo. Już go idę ruchać, kurwa. No spierdolę, kurwa, pójść! Ja pierdolę, kurwa, pójść! Muzyk. Na górze masz tego frajera, no przyciąg... Kurwa. No i chuj. Pamiętaj, że po skoku możesz sakoreny przyciągać i zamrażać. I tak jest szybciej. Niger. Nie mogę się w ogóle wgrać jakoś teraz, kurwa. No kurwa, puść!
Kurwa.
Ja pierdolę, puść, kurwa, hihi!
Ja też nie.
Piździ się, ty głupia cipo, kurwa, hihi. Pierdalaj, kurwa, cioto. Jebana, kurwa, pipiu, kurwa, handu. Ech. Miota nim jak szatan, kurwa. To jest za bliska odległość, te frajerstwa, kurwa, od razu są tu. Na górze Han po lewej.
czterdzieści H P mam.
Kurwa, z molem się napierdala, do mnie będzie szmata strzelać, jebana. O, nie, spadam, żyję. Ja pierdolę, mola zajebał, no kurwa, żyk.
Coś mówiłeś o pięćdziesiątym trzecim levelu?
Tak. Jak tam? No, mówiłem!
Z, z tobą.
Kurwa, kula! Ile H P, kurwa, no!
Idę do ciebie.
Kurwa.
Ile on bije, ja pierdzielę.
Pierdalaj tym lukiem. Kurwo jebana.
Co się ze mną stało? Czy ja tak daleko poleciałem?
To był tak zwany push. I ta jebana kula, kurwa. Żyk. Ja pierdolę, Anakin, kurwa, do pały! <laughs> No aha, mm, kurwa, i dostałem teleporta, mnie zabił. Zajebista gra, kurwa. Mi się nie chce w ogóle grać na tej jebanej mapie, kurwa, to jest jebany żyk.
No jest, ale...
Jeszcze, kurwa, masz... Po prostu ona jest w chuj mała jeszcze do tego, nie? Nie dość, że masz wszędzie przepaść, jest w chuj mała, kurwa. Dawaj tą kurwa szmatę.
Łatwo. Czemu mój bl- moi, moja dwójeczka bije przez bloki, to mnie rozwala.
Kula, kula, tu po lewo. <gasps> Nie! Ja pierdolę! Ale idealnie tam wleciałem, kurwa. Łukasz, dajesz, pójdź, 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 kurwa, pójdź, ja pierdolę, pójdź, <laughs> kurwa, pójdź, na pały. Down.
Co za downy idą na ciebie na pałę, zadowoleni.
Widzisz, <laughs> że to boty, kurwa, są często, nie? Le, kula, kula mocy, kurwa, dawaj, kula. Ile, kurwa, H P jeszcze mnie prawie zabił, jebaniec, ja pierdolę. Balans. No mam H P dużo, full dużo. No i chuj, dwadzieścia trzy H P. Ja pierdolę, pójść, kurwa.
Czemu mi ekran wyłączyło na chwilę?
Nie wiem.
A bo lodówka się wyłączyła, ale muszę chyba w inny, do innego kontaktu to wyłączyć.
X D. <laughs> O kurwa mać. Spierdalaj tą kulką, ty kurwa szmato. Dawaj go, dawaj go! Kurwa mać, ginę. Nie ginę?
Ledwo przeżyłem.
Jeszcze? Dobra, się muszę tu wyjebać na górę. Sranak nic się spierdala, kurwa, śmieci jebany. Żaba down.
Ile puszy, ja pierdzielę, żyję.
Widzę. Nie się trzymam od instala, kurwa. A na jakim jaki kurwa nie śmierdzi? No, wypierdalaj, kurwa. O, wiedziałem.
Ile puszy?
No kurwa, kula do mnie przyjechała, jeszcze mnie zabił może, kurwa, ha, kulka, kurwa, ja pierdolę. Kula, kurwa. No i szmata wzięła se strzelca, ja pierdolę, balans. Kurwa, po prostu. Max level, kurwa, X D. Ten już jest, kurwa, najlepszy chyba. Wal tą kurwa jebaną kulę jakąś żyk, kurwa jebaną. I, i nara.
Ile puszy, ja pie... Ej, przeżyłem.
Zajebiście. Pizdę sobie tym Lando, ty głupia cipo, kurwa. Jebana. Dawaj tego Lando czarnucha, bo mnie wkurwia szmata. Jebany kurwa frajer. I kurwa latał.
Czekaj, bo mnie trzech na dupce.
Co, co, co? Lando skurwysynian.
O tak, jest cipa, kurwa, na Hanie, no gościu, nie mogło być inaczej, kurwa. O Lejle chyba ktoś, ojej, ktoś się spłakał. Ojej. Że zdychasz, kurwa, śmieciu jebany. Ty też, kurwa, frajerze. O Lejla, ojej. Co nie ma E jedenaście? Ta granat, bo jest, kurwa, zgonie będzie jeszcze wybuchał. Tak.
Czym ja tyle puszy dostaję na gębę tutaj?
Bo tyle ludzi wali pusza. O, ktoś się zesrał, wziął ciubaćkę teraz, ciubaćkę, ojej. Kurwa, no tu jest koło mnie, ja pierdolę.
D.
Czekaj, już ją prawie mam. Gin, kurwo, łatwo. Pieseł, wypierdalaj, kurwa. Tu się lata git na, na tych frajerów jebanych. Kula, kurwa, kula.
Dwom.
Ty w ogóle, że kulą gra, kurwa, tyle czasu już. Łukasz, pół chłopie.
A, od pleców mnie strzelał zajebiście.
Tak. Pierdala żaba. Kurwa, Aiden teraz tam wziął, ja pierdolę.
No, nie trafi go, nie?
Kurwa, pójdź, kurwa, pójdź, ja pierdolę, laki na pały. A mogę się, kurwa, łaskawie, no wypierdol ci, kurwa, śmieciu jebany. No co mnie, kurwa, popchoni by. Ja pierdolę, że ty. Piesek sobie, kurwa, strzela, wypierdalaj, kurwa, szmato jebana, pierdolona, kurwo.
Hmm.
Jeszcze to może przegrajmy, kur... A my to przegramy, kurwa! Z max levelem, no! No tak, przecież, że tak. Ja pierdolę, kurwa, max level, kurwa. Ach, żyk. Pizdę sobie tego, kurwa, puszcza, downie jebany, kurwa, umysłowy.
Dobra.
Co to jest?
Czemu jest zero zero? Kto wygrał? Przegrana?
Wszyscy, bo co, może, kurwa, oni wygrali? Aha. Ja pierdolę. Ej, nie miałem jeszcze wyniku zero zero, kurwa, nigdy chyba. <laughs> Najlepszy jest ten max level, kurwa, no ja pierdolę, <laughs> kurwa, że aż tak przewidziałem, ja jebie. Oh. No chuj.